To, co zaraz Wam zagotuje mózg, jest tutaj. To, co już powiedziałem dawno temu, jeżeli nie potrafisz jeździć na motocyklu, kup sobie Ducati i wtedy będzie ci się wydawało, że potrafisz. <laughs> Cześć, to ja Andrzej. W środku jest to, czym nie jeździłem i jest mi smutno, ale możecie to zobaczyć w najbliższych dniach w salonach Ducati, czyli nowe Panigale V4S. I zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego na nim nie jeździłem. Jestem biedakiem. A właściwie to nie, reprezentuję za mały rynek, żeby być godnym tego, żeby pojeździć na nowym Panigale V4S, ale ono jest już tutaj. I wiecie co, znam kogoś, kto już na nim jeździł i zajrzymy mu pod kołderkę, znaczy nie temu komuś, temu motocyklowi. Uwaga, uwaga, uwaga. Czy ja umiem, czy ja umiem? Bo jesteśmy w Liberty Motors Łódź, gdzie ten motocykl teraz przez najbliższe dni będzie można zobaczyć. Tararam. I od razu to, co widzicie, przód, cyk, tyk, tyk. Jakbyście się pytali, dlaczego lampy już nie są takie, otóż dlatego, że ten motocykl ma właśnie nawiązywać do 996. Słuchajcie, nie jest źle, bo jak ja się zagłębiłem w ten motocykl, to w sumie jest dużo rzeczy, o których mogę powiedzieć teraz technicznie, a jeszcze więcej, jak już zacznę tym motocyklem jeździć, mam nadzieję, w przeciągu już najbliższych miesięcy. Przede wszystkim sprzęt jest nowy, no okej, dobra, ramy tutaj teraz nie zobaczycie, ale rama jest nowa, lżejsza, to jest w ogóle taka ogromna dziura, żeby ona sobie lepiej pracowała i po kolei, co jest nowe? Brembo, po raz pierwszy, jak się nazywało to Brembo? High co? High Pure, że wysoka czystość. Nie wiem, o co chodzi, ale w każdym razie nowe Brembo, następca Stylemy, które będą się pojawiały w innych motocyklach później po kolei. Jeżeli chodzi o stylistyczne smaczki, no dobra, umówmy się, 996 jest nie do pobicia, to już <laughs> wszyscy wiemy. Ale zobaczcie, tył wrócił trochę do tych 1199 i 1299. Są mniejsze te otwory i w ogóle pozycja jazdy na motocyklu jest zupełnie inna. Zbiornik jest nowy, jest taki fajny, węziutki i wiecie co? I to jest tak, ja zawsze mogłem trochę pluć i się denerwować na to, że nie zostałem zaproszony na testy oficjalne i możesz być obrażony na taki motocykl, po czym na niego wsiadasz, robisz tak, łapiesz tu, no nie mogę, nie umiem teraz skręcić i łapać i od razu ci się chce nim robić rzeczy. Więc nie jestem obrażony absolutnie na Panigale i zobaczymy, jak tutaj ta aerodynamika też będzie działała, no bo wiecie. Na aero cały czas pracują, aczkolwiek co ciekawe, te skrzydełka bardzo się nie zmieniły kształtem, być może tyle aero jest wystarczająco. A chłodnica też nowa, żeby mniej gotowało krocze. I tak będzie gotowało, ale jeżeli trochę mniej, to już lepiej, bo nie było 12% Poprawiono wydajność chłodzenia. To co widzicie, wahacz znienawidzony już w internecie, ale słuchajcie, ten cały tył, dzięki temu, że koło nie musi być do jednostronnego wahacza, jest lżejsze, wahacz i tylne koło minus 2,7 kg. Dzięki temu zawieszenie będzie działało bardziej precyzyjnie. Supercorsa SP V4, czyli jak zwykle Panigale jest tym motocyklem, w którym widzimy jako pierwszym rzeczy, które później wylądują u innych. Czyli takie opony będą później w kolejnych motocyklach. Czyli to są felgi kute Ducati Ducati, nie to, że od kogoś. Aha, widzicie, bo producenci też zaczynają rozkręcać, rozwijać swoje własne koła, żeby były po prostu jak najlżejsze. Bo o co chodzi? Już nie, to nie jest wyścig, kto ma ile mocy, bo 216 koni w tym motocyklu to jest na pewno wystarczająco przy 187 kg mokrej masy, ale chodzi o to, w jaki sposób jesteś w stanie tą moc przełożyć na asfalt. I po to musiał już wjechać taki wahacz, bo nie ukrywajmy, że Ducati przede wszystkim ściga się na motocyklach i w superbajkach na pewno tego potrzebują rozwiązania i dla klienta końcowego ten motocykl ma być łatwiejszy do jazdy, czyli ma mieć więcej przyczepności, bardziej precyzyjne zawieszenie. No i już był czas, żeby to zrobić. I wokół tego w ogóle, żeby tym motocyklem każdy mógł jeździć, została zbudowana cała maszyna. Słuchajcie, ja po prostu czkawkę tutaj złapię, bo gdzie się nie podchodzi do tego motocykla, to jest o czym mówić, bo chcesz opowiedzieć o elektronice, ale tak, ale tutaj już jest zawieszenie nowej generacji Öhlinsa 3.0, czyli nowe zaworowanie, nowe ustawienia elektroniki półaktywnego zawiasu. Później klikasz, tutaj jest nowy wyświetlacz, prawie 7-calowy z super, hiper rozdzielczością i później zapominasz powiedzieć o silniku, który w sumie nie różni się bardzo od poprzedniego, ale chodzi o to, w jaki sposób ty możesz użyć tego silnika. Żeby użyć tego silnika, potrzebujesz elektroniki, którą, co jest najważniejsze, możesz totalnie wyłączyć. Bo jest taki tryb, który możesz sobie ustawić full, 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 że ten motocykl nie jest ograniczony, jego moment obrotowy ani na pierwszym, ani drugim, ani na trzecim, ani na czwartym biegu, bo tak to jest i w tym motocyklu, i w tym motocyklu, i w motocyklach MotoGP, że przy tej mocy i przy tym momencie obrotowym te motocykle na pierwszych biegach muszą być po prostu ograniczane, żeby ani nie zrywały przyczepności, ani nie waliły na gumę non-stop. To, co zaraz Wam zagotuje mózg, jest tutaj. Wchodzimy w ustawienia. To jest akurat spoko, że pomimo miliona ustawień wciąż to jest wszystko czytelne. Wchodzimy w ustawienia zaawansowane, Race i uwaga, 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 ABS Info.
I to nie jest miejsce, w którym zmieniacie ustawienia, to jest ściągawka, bo to, co w tym motocyklu jest najbardziej wyjątkowe, to jest nowy E-CBS, czyli układ ABS-u, który nie dość, że jest cornering, czyli możecie składać się i hamować z całej siły, to jeszcze dodatkowo moduluje hamowanie tylnym kołem, tak, że nawet jak wypuścicie hamulec przedni i tylny, to ten tył dohamuje tak, żeby ustabilizować motocykl i wkleić go w zakręt. Jest to zupełna nowość, jeżeli chodzi o wszystkich producentów. Kolejny tak jakby etap rozwoju ABS-u i od razu ci, którzy powiedzą, oj, to jeździ za mnie, możesz to wyłączyć. Możesz to wyłączyć, możesz mieć cornering ABS tylko na przednim kole. Są tryby, w których ten CEBS, E-CBS działa i są tryby, w których jest wyłączony, więc kto co woli. Ale tutaj została zaciągnięta do tego sztuczna inteligencja, która tak jakby przewiduje na podstawie wszystkich informacji z motocykla. Jest artykuł na stronie Świata Motocykli, jak to działa, dam do niego link w komentarzu. Ale ona przewiduje, co się wydarzy z motocyklem i shamowuje tym tyłem za nas. To samo zresztą się tyczy kontroli trakcji nowej generacji, która ona po prostu na podstawie <laughs> algorytmu, który pewnie jest tak samo niejasny dla zwykłego śmiertelnika jak algorytm każdego, nie wiem, portalu społecznościowego, ale powoduje to, że ten motocykl lepiej jest w stanie zadbać o przyczepność. I wiecie, tak gadać, gadać, gadać można, ale zaraz ja zagadam z tym, który na nim jeździł. Ty miałeś tą przyjemność przejechać tym motocyklem na szkoleniu DRE, tak?
Dokładnie tak, na właśnie DRE Racetrack. Miałem możliwość odbyć tutaj sesję na tym najnowszym Panigale.
No dobra, i teraz nie to, że jesteś sprzedawcą, nie to, że będziesz mówił, że ten motocykl jest wspaniały, bo ci zależy, żeby go sprzedać.
Totalnie obiektywnie.
Totalnie obiektywnie, bo i tak wszystkie sztuki są sprzedane, nadchodzące. Ale to, co oni nam tłoczą, to jest w przypadku tego modelu i jeszcze poprzedniego, czyli elektronika, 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 wygładzenie charakterystyki po to, żeby na torze jechać szybciej. Czy łatwiej przede wszystkim dla nas, dla śmiertelników.
Tak.
I opowiedz, czy rzeczywiście tym motocyklem się jeździ łatwiej.
No właśnie, ja jestem totalnym amatorem i jestem tutaj niezawodnikiem. To zdecydowanie łatwiej się tym motocyklem jeździ. Co znaczy łatwiej? Na pewno łatwiej ten motocykl wchodzi w zakręty. Tu jest pewna zmiana, o której warto powiedzieć. Jest inny kąt natarcia przedniej czaszy, przez co ten motocykl łatwiej wchodzi w zakręty.
Czy geometrię poprawili, tak?
Tak, zmienili.
Zmienili.
Więc ten motocykl prościej tutaj się kładzie w zakręt i prościej też w tym środkowym stadium zacieśnia ten zakręt.
A myślę, że to jest... No właśnie, bo to zacieśnianie to jest niby też dzięki temu CBS-owi, ale czy ty w ogóle czułeś działanie tego systemu, czy po prostu wydawało się, że to ty jedziesz?
Tak, oczywiście. Znaczy właśnie i to jest fajne, by powiedzieć, ponieważ ja się czułem jak prawdziwy zawodnik, prawdziwy kierowca po prostu z jakichś zawodów, ze względu na to, że ja nie wiedziałem, co tam dokładnie teraz działa. I to jest chyba to jest najlepsze, co można o tym powiedzieć.
No.
Ja już po prostu nie wiedziałem, który element za co odpowiada, ponieważ jechałem tak dobrze mi się na tym motocyklu jechało, tak stabilnie, że pewnie wszystkie te systemy miały na to wpływ właśnie.
Wydaje... Nie. Tak.
DVO, te 70 czujników, które zbiera te wszystkie parametry, to powoduje, że nie zastanawiasz się nad tym, co dokładnie ma wpływ na to, jak twoja jazda wygląda, a wygląda coraz lepiej, progresujesz bardziej.
To, co już powiedziałem dawno temu, jeżeli nie potrafisz jeździć na motocyklu, kup sobie Ducati i wtedy będzie ci się wydawało, że potrafisz. <laughs> No ale słuchajcie, prawa jest taka, kto co woli, bo ktoś może chcieć być hardcorem i tylko ja i wszystko wyłączone.
Dokładnie tak, to jest...
Wyłącz sobie wszystko w Ducati nowym Panigale, bo możesz.
Oczywiście. Full, full, full.
Full, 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 wszystko wyłączone i ciśniesz, do zuchwałych świat należy.
Dokładnie.
Albo po prostu chcesz mieć frajdę z tego, że ej, tu się śliznąłem, tu wszedłem trochę bokiem, tu daję gazu i ten motocykl mi wychodzi. Więc po prostu kto co woli. To, co mi się podoba, na co ty zwróciłeś uwagę, to rzeczy uproszczenia dla nas. Tych, którzy chcą pojechać na przykład na tor, że lusterko mega sprytnie jest tutaj zrobione i tylko je odkręcasz, nie potrzebujesz już dodatkowych...
Tak. Nie ma już tutaj wiązki poprowadzonej w owiewce, poza tym, która też trzeba było dokupić jakieś zaślepki, żeby to tam nie wyglądało źle.
Tak. Tak. Odkręcasz i już.
Odkręcasz lusterko i właśnie jeździsz swoją sesję torową.
I najważniejsza rzecz, jaka może być, kierunkowskazy w lampie. Koniec brzydkich kierunkowskazów.
Dokładnie, to jest...
Koniec akcesoriów z Rizomy. Co ty zrobisz?
Oczywiście. I wiercenia owiewek jakichś, także tutaj jest wielki, wielki krok dla człowieka.
Tak, tak. Tak, dla ludzkości. Mały krok, mały gadżet w motocyklu, wielki krok dla ludzkości. I to, co powiedziałeś, że odtąd to się patrzy, to że co?
Jest tak, że jest skrzydło i cała ta linia przypomina spoiler z bolidów F1.
F1 Inspired.
Tak jest.
Zainspirowany. I słuchaj, i bardzo mi się podoba cena tego motocykla, bo jest dzięki temu nie za tani. 150 tysięcy złotych to <laughs> uczciwa cena za motocykl. Ale bardzo mi się podoba cena od. Ale od to jest taki motocykl, że wszystko ma.
Tak. Standardowa, znaczy
W sensie chodzi o te najważniejsze rzeczy, elektronika i tak dalej, moc.
nic nie dodajesz, jakby, wiesz, wyjmujemy z pudełka, wyjmujemy z kartonu i praktycznie wersja S jest gotowa do tego, by układać.
No. Czyli te dodatkowa kasa to już za fanaberię typu karbony, układ wydechowy i...
Akrapowicz, który tam 228 koni masz dzięki full exhaust, więc możesz sobie...
No bo 216 to jest strasznie mało mocy, musicie wiedzieć, w szczególności na warunki łódzkie. Dlatego nie było premiery dla wielu krajów, dlatego że nie dało się obsłużyć tylu dziennikarzy.
Tak.
Bo tutaj potrzebujesz się nad tym zastanowić, Klikać tymi ustawieniami i sprawdzać, jak działają. I na prezentacji oficjalnej, gdzie było tylko kilku dziennikarzy, każdy miał swojego technika, który podchodził, tłumaczył, bo też mamy data logger, tak?
Dokładnie. I to jest oczywiście, tak, zresztą Włosi mi wysłali moją telemetrię po sesji i to jest wow, psz, mózg rozsadziło.
Telemetrię. No.
Natomiast żeby dobrze poznać ten motocykl i poznać jego wszystkie funkcje, żeby je dobrze wykorzystywać tak naprawdę na torze, bo do tego ten motocykl został stworzony, wypadałoby spędzić jeden dzień po prostu na torze, bawić się ustawieniami, może nawet 2 dni, zrozumieć, poczuć, jak ta elektronika działa, by w pełni wykorzystać ten motocykl, ponieważ jest tak zaawansowany.
Zrozumieć to. No tak. Dużo, <laughs> dużo guzików. No bo patrzcie, tutaj ustawienia zawieszenia. Active Dynamic, czyli ile będziecie mieli wsparcia na hamowaniu, na przyspieszeniu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj elektronika, czyli trakcja, slide control, czyli jak się będzie ślizgał ten motocykl, wheelie control, hamowanie silnikiem, ABS, quick shifter. Masakra. I zobaczcie, ile tych opcji ustawienia macie. Race A, Race B. Jezu Chryste, ale czad, ale można się bawić, nie? Wszystko jest. Słuchajcie, nie mogę się doczekać, aż ten motocykl zabiorę ja na tor. Dziękuję Tobie bardzo za tą bardzo obiektywną tą ocenę.
Dziękuję również, Andrzej.
Zapraszamy do Łodzi, żeby porozmawiać z jedynym człowiekiem, którym nie jestem ja, który jeździł na nowym Panigale V4S.
Siemanko.